Nietypowa praca jak dla kierowcy ciężarówki, no bo więcej stoi, czeka, spisuje, aniżeli podróżuje. Czyli tak wokół komina można powiedzieć, no ale też z wartościowym ładunkiem się tutaj jeździ. A jeśli chodzi o zarobki w tej pracy, od czego zależą i jak wyglądają?
To są operatorzy tankowania, mają tak naprawdę uprawnienia kierowcy pojazdu ciężarowego. I gdzieś tam my lokujemy te pensje właśnie, że są troszeczkę wyższe niż kierowcy, który pracuje na trasach krajowych, a troszeczkę niższe niż na trasach międzynarodowych. To jest takie pośrednie w zarobkach operatora tankowania.
Okej, no ale też tutaj jak wygląda mniej więcej rozłożenie czasu pracy? Czy więcej się człowiek tu najeździ, czy więcej upora się z tymi papierami, sprawdzaniem tej ciężarówki, paliwa i tankowaniem?
No jazdy za dużo tutaj nie ma niestety. No może niestety, niestety, zależy kto co lubi oczywiście. Więcej jest tej dokumentacji i więcej jest tych testów.
Czyli tutaj ciężko liczyć wynagrodzenie od kilometra, raczej od czasu pracy.
Tak, to jest czas pracy, to nie od kilometra w ogóle nie można liczyć, to tych kilometrów naprawdę jest niewiele.